W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maryja, uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Jeśli będziemy to praktykowali i ćwiczyli każdego dnia, to bez wątpienia ta łaska stanie się naszym udziałem, a kto wie, może jeszcze później dostaniemy łaskę modlitwy sercem. Wiele osób mówi, że trzeba się modlić sercem, bo takie jest życzenie Boże i taka jest prawda, ale też łaska modlitwy sercem jest wielką łaską, którą daje Bóg. Najpierw zechciejmy się wykazać, że się modlimy, że chcemy to robić, a Bóg w swoim czasie, tym kairosie, będzie nas obdarowywał tym, co jest nam dalej potrzebne, bez wątpienia. No przynajmniej taka jest moja wiara. Chwała Bogu. Pouwielbiajmy. Zatem zbliża się, a jeszcze zanim okrywam nas krwią Pana, by zły duch nam nie przeszkadzał w naszych słowach, myślach, uczynkach, w tej modlitwie, w naszych relacjach, w tym, co jeszcze będzie naszym dziełem do końca tego dnia. I oczywiście przyjdź, Duchu Święty Boże, dotykaj naszych serc, otwieraj je na uwielbienie, dziękczynienie i chwalenie, aby przyniosło to plon odpowiedni dla każdego z nas. Niech się tak stanie zatem. Amen. No, rok się zbliża, ten kalendarzowy, do końca. Ojcze, niech Cię wielbi i chwali ten rok. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że jeszcze 2 dni będzie za chwilę po starym roku, a wejdziemy w nowy. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Ufam, że tak będzie. Niech Cię wielbi i chwali to, że ufam, że skoro obudziłeś się dzisiaj, to obudzisz się jutro i pojutrze i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że ten rok dla każdego z nas zapewne obfitował różne wydarzenia i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwalą te wydarzenia, które były dla nas dobre i dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwalą te wydarzenia, które były dla nas trudne czy wręcz złe i dzięki Ci za nie. Pamiętamy, że dziękujemy za trudne wydarzenia nie dla nich samych, ale dlatego, że wierzymy, że Bóg z nich wyprowadzi dobro, kiedy Mu je przyniesiemy właśnie na uwielbieniu, dziękowaniu i chwaleniu Jego majestatu w tych trudnych sprawach. Po prostu zapraszamy Boga do tych tematów w ten sposób. Oddajemy Mu kontrolę nad tymi tematami w ten sposób. No właśnie. I jeszcze, bo to, że oddajemy kontrolę, to jedno, ale to pociąga za sobą właśnie i naszą wiarę. Wierzymy, że Bóg wchodzi w tę sytuację i je będzie przemieniał. I dalej. To pociąga za sobą kolejną rzecz, a mianowicie, a właściwie pytanie, czy wierzymy, że Bóg jest dobry, czyli że będzie wyprowadzał dla nas dobro.
Drugie pytanie, czy wierzymy w to, że jest wszechmocny i może to zrobić? Trzecie pytanie, a właściwie to jest apel do nas samych, czy damy Mu czas, żeby dokonało się to w tym Jego czasie najlepszym, Kairosie, ale jednocześnie czasie najlepszym dla nas. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali dobre rozumienie i tego tematu, bo przecież jeśli my mamy z natury, że żyjemy w świecie takim, gdzie tupiemy nóżką i ma być od razu wszystko natychmiast. A jak doświadczenie uczy, niektóre łaski, które przychodzą za wcześnie, są dla nas trucizną, a nie właśnie tym, gdyby przyszły za wcześnie, stałyby się dla nas trucizną, a nie tym, co Ty byś chciał dla nas, więc Ojcze Niebieski, więc właśnie, czy my, ludzie, jesteśmy w stanie zrozumieć, że Ty masz swój czas i to w tym najlepszym czasie dajesz nam te łaski i dużo więcej, bo jesteś Bogiem hojnym. Niech Cię Ojcze to wielbi i chwali, że jesteś Bogiem hojnym, Bogiem, który chce dawać tak wiele nam. Dzięki Ci już, Ojcze Niebieski, za to. No dobrze, wracając do tego jeszcze starego roku, niech Cię Ojcze wielbi i chwali, tak jak powiedziałem, każde wydarzenie. No i tutaj warto sobie zrobić retrospekcję, że otrzymałem takie, takie, takie i takie dobro. I za to dziękować z głębi serca, ale też niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że były wydarzenia, które były złe. Po prostu były złe, że były czasami dla mnie może były i traumatyczne, czasami były takie, gdzie ktoś mnie poranił. No ale właśnie, czy jesteśmy w stanie przeskoczyć ten nasz sposób myślenia polegający na tym, że złe absolutnie nie można Bogu za złe dziękować, tylko dobre, o ile od czasu do czasu, no można jakiegoś takiego ochłapa rzucić Panu Bogu, że to podziękuję raz i niech się Bóg tym zadowala. A tu chodzi właśnie o stałość. Czyli dostrzeganie tych rzeczy cały czas, różnych i zapraszanie do nich Boga. Nie? Czyli krótko mówiąc, niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że na przykład obudziłeś mnie 360 na ten moment 3 czy 4 razy w tym roku. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że tyle samo razy się położyłem spać. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali te wszystkie dni, kiedy zachowałeś moje zmysły. Dzięki Ci, Ojcze, za nie. Niech Cię wielbi i chwali to, że mogłem myśleć, mogłem widzieć, mogłem patrzeć, mogłem pójść do toalety, czyli nerki działały. Dzięki Ci, Ojcze, za to wszystko. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że Niech Cię wielbi i chwali to, że też przechodziłem jakieś tam choroby, nie wiem, wirusy mnie dopadły i dzięki Ci, Ojcze, też i za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, kiedy przeze mnie przeprowadzałeś dobro i kiedy inne osoby przeze mnie, przez moje ręce, bo tak Ci się podobało, coś otrzymały i dzięki Ci, Ojcze, za to. I też niech Cię wielbi i chwali to, kiedy Ty przez ręce innych osób mnie dać coś zechciałeś. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Więc zawsze patrzymy na to dosyć szeroko. Patrzymy na to w aspektach naprawdę takich, że każdy powód jest dobry do dziękczynienia. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że miałem co na grzbiet włożyć każdego dnia, koszulę czystą. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że mogłem chodzić, mogłem, nie wiem, dla sportu robić te kilka kilometrów dziennie. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Gdybym nie miał zdrowych nóg, to bym tego nie mógł robić, ale mam, dałeś mi. Oczywiście niech Cię wielbi i chwalą te osoby, które na przykład nie mogą chodzić i za te osoby i za te ich przypadłości też dziękuję. Jeszcze raz mówię, nie dziękuję dlatego, żeby się pastwić nad tymi osobami, czy się wyśmiewać, to ale dziękuję, wierząc, że Ty, Bóg i Pan, chociażby będziesz uzdrawiał. Dlatego Ci to przynoszę. Dlatego pasuje, abyśmy przynosili naszemu Bogu właśnie te różne, częstokroć naprawdę trudne wydarzenia w naszym życiu. To, co nam się nie udało. Przecież Bóg, który jest ponad czasem, może dotknąć tych sytuacji i wyprowadzić z nich dobro. No właśnie. Tak, niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że przez ten rok udało się zachować wiarę. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że pozwoliłeś się każdego dnia modlić. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że pozwoliłeś chociażby brać udział czy uczestniczyć we mszy świętej bardzo często. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali każda adoracja. Dzięki Ci za nią. Tak. Niech Cię wielbi i chwali to, że nic mi się nie należy, ale Ty mi zechciałeś dać to, to i to. I teraz musimy sobie uzmysławić, co otrzymaliśmy, tak jak mówię. Czyli to, że możemy się poruszać, to, że widzieć, to, że możemy się modlić, pójść do kościoła, to, że mogłem się spotkać z takim czy z innym znajomym, to, że nie wiem, mogłem pójść od czasu do czasu, nie wiem, na basen, to, że cokolwiek. Mogłem pochodzić, mogłem utrzymać zdrowie. Niech Cię to, Ojcze, wszystko wielbi i chwali, dzięki Ci za to. No właśnie, przykładowo, niech Cię wielbi i chwali ta łaska uzdrowienia, którą już ponad 2 lata temu dałeś, dzięki diecie keto i to, że utrzymanie tej diety akurat u mnie po prostu powoduje, że no jestem w bardzo dobrej formie fizycznej. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali ciśnienie książkowe, Cofnięcie się wszelkich tematów metabolicznych, insulinoporności, cukrzycy stopnia drugiego. Ojcze, naprawdę jestem Ci tak wdzięczny za to, że głowa mała. Niech Cię wielbi i chwali chociażby odstawienie pigułek nadciśnieniowych i cały czas ze łzami w oczach wspominam właśnie tę Twoją łaskę i tę Twoją dobroć, Ojcze Niebieski. Wspominam to, że lekarze mówili, nie, nie, będziesz brał do końca życia. Tu się okazało, że nie. Niech Cię to, Ojcze, i tu oczywiście nie neguję wiedzy lekarzy, nie, ale okazało się, że uzdrowiłeś w ten sposób i dzięki Ci, Ojcze, za to. Czyli nauczyło mnie to też patrzeć i cały czas uczy. I za to Ci też, Ojcze Niebieski, dziękuję, w tym uwielbiam i chwalę, że Ty dokonujesz tych rzeczy jak chcesz. Czyli na przykład uzdrowienia dokonujesz, możesz dokonać przecież na adoracji Najświętszego Sakramentu, kiedy ktoś patrzy w oblicze Twojego Syna, na mszy z modlitwą uzdrowienie, czy w jakimkolwiek innym przypadku, ale też możesz uczynić to przez chociażby zmianę stylu życia. I niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. No właśnie, niech Cię Ojcze wielbi i chwali też dobre rozumienie tematów, że tak jak uzdrowienie duchowe trzeba utrzymać, prawda, kiedy pójdziemy do konfesjonału, niech Cię oczywiście Ojcze wielbi i chwali każda łaska spowiedzi, dzięki Ci za nią, tak też niech Cię Ojcze Niebieski wielbi i chwali później to, że spowiedź to jedno, a utrzymanie to drugie. I tak w świecie fizycznym. Uzdrowienie jedno, a utrzymanie uzdrowienia fizycznego to drugie, bo przykładowo, niech Cię Ojcze wielbi i chwali złe rozumienie tematu, że Panie Boże, Ty masz mnie uzdrowić i później mam być zdrowy. A ja mogę na przykład zażerać tony cukru, mogę robić to lub tamto i mam być zdrowy. No nie działa to tak. Zatem, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali aktywna współpraca z Twoją łaską, czyli Ty dajesz uzdrowienie, ale ja to uzdrowienie utrzymuję. I dziękuję Ci, że mogę współdziałać. Dziękuję Ci, że zapraszasz mnie. Akurat tutaj mówimy o zdrowiu, nie? Ale też przecież to się przekłada na inne sfery życia. Zapraszasz mnie właśnie do aktywnego współdziałania z Twoją łaską. Chwała Tobie, bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Dzięki Ci za to, że no właśnie, nie traktujesz mnie jak osobę, którą, czy jak niewolnika po prostu, ale traktujesz mnie jako osobę, jako właśnie partnera, nazwijmy to w ten sposób, z którym chcesz współpracować. I to jest niesamowitego przyjaciela, nie? I dzięki Ci, Ojcze Niebieski, za to. Chwała Tobie.
Tak, właśnie. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że no ileś razy pozwoliłeś się modlić wstawienniczo, ileś razy pozwoliłeś rozeznać sytuację, że uruchomiłeś taki czy inny charyzmat. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Wszystko ku Twojej chwale i właśnie ku budowie ciała Bożego, wspólnoty Kościoła i żeby to wszystko służyło właśnie w ten sposób dobry i mądry innym. Chwała Tobie. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. No dobrze. Przyjdź, Duchu Święty Boże, przyjdź ze swoimi darami, łaskami, z charyzmatami, przyjdź, Duchu Święty, z darami do osobistego rozwoju, przyjdź, Duchu Święty, ze światłem na każdy dzień, z łaską swoją, tak tego potrzebujemy. A jak nam się wydaje, że nie potrzebujemy, to daj łaskę, żebyśmy rozumieli, że potrzebujemy Twojej łaski cały czas i bez przerwy i Twoich darów również. Przede wszystkim Ciebie samego, tak jest. Duchu Święty Boże, przyjdź, przyjdź, Duchu Święty Boże, Duchu Święty Boże, przyjdź. Przez chwilę będę modlił się w językach, o czym mówi pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty, przyjdź. Shahariarariarate alakiaratem, shiarati alate hiarakuarariarati alatem. Shiarati alate hiarakialati arate shiaratem. Bądź uwielbiony nasz Boże, Panie i Królu, wychwalamy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię, nasz Ojcze, za każdą łaskę. Dziękujemy Ci. Tobie cześć i chwała w Duchu Świętym, przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Amen. Z Panem Bogiem. Chwała Panu.